W naszej ponad tysiącletniej historii mieliśmy wielkich rodaków, którzy przynosili zaszczyt i nam, współbraciom, ale też przynosili zaszczyt innym, całemu światu. I wtedy mogliśmy mówić, że również nasz prestiż wzrasta w oczach całego świata, kiedy spośród naszych plemion, naszego narodu wychodził ktoś, kto przysparzał chwały. Na różny sposób można przysparzać chwały, ale najpiękniej i najowocniej czyni się to wtedy, kiedy jest się uczniem Pana Jezusa, pojętnym uczniem Pana Jezusa i pracuje się dla chwały Jego i dla zbawienia ludzi. Zawsze, kochani, pamiętajmy, że najpełniejsze wypełnienie naszego powołania, jakiekolwiek by ono nie było, to musi zawierać jakby w tych dwóch elementach. I to sobie powinniśmy, że tak powiem, wziąć do serca i, i bardzo często siebie kontrolować w tej materii. Pytając, czy moje życie przynosi chwałę Bogu i czy umacnia, buduje innych ludzi. Czy oni czują się jakby pewniej, bezpieczniej na drodze swego powołania? Czy przynosi ta droga owoce? Czy idą dobrą drogą? Czy my się do tego przyczyniamy? I dzisiaj wspominamy Jana Pawła drugiego, kiedy w tym dniu dokładnie przypada setna rocznica przyjścia na świat. Cóż takiego dokonał, że cały świat dzisiaj go wspomina? Rano w Bazylice Świętego Piotra przy jego doczesnych szczątkach Eucharystię sprawował papież Franciszek. Przypuszczam, że nie tylko w Polsce, ale i po całym świecie ta pamięć jest wciąż żywa, bo można do niego w pełnej jakby krasie odnieść te słowa: błogosławione stopy tych, którzy głoszą dobrą nowinę. Dobrą nowinę o Bogu i o człowieku.
I w ten sposób pomagając w budowaniu cywilizacji miłości, jak to by powiedział kardynał prymas Wyszyński, czy też, co na to samo wychodzi, budowaniu Królestwa Bożego na ziemi już teraz. Co takiego uczynił w czasie swego pontyfikatu Jan Paweł drugi, że kiedy wspominamy jego, żywiej biją serca i też wypowiadamy słowa życzliwości wobec niego. Wszystkiego oczywiście nie jesteśmy w stanie jakby wypunktować, przybliżyć, pochylić się nad tym, ale powiedziałbym, postawił takie kroki milowe, wskazał na niektóre sprawy, które są fundamentem, czy powinny być fundamentem naszego codziennego życia i życia wszystkich ludzi. To, czym jakby zaskoczył świat i ludzi, to było to jego pierwsze odezwanie się w czasie mszy świętej otwierającej pontyfikat. Kiedy, mając świadomość, że może przemówić do całego świata poprzez środki masowego przekazu, zaraz na samym początku powiedział: otwórzcie drzwi Chrystusowi. Jakby tym samym przypominając i zachęcając do tego, otwórzcie drzwi, czyli zaproście Pana Jezusa do każdego miejsca, gdzie dokonuje się wasze życie. Niech On będzie obecny w waszej rzeczywistości na co dzień, w waszym życiu na co dzień, w tym wszystkim, co jest waszą codziennością. Bóg ma miejsce pośród ludzi. To jest Jego właściwe miejsce. Po to, aby swoje dzieci ochraniał, wspomagał, prowadził, umacniał, błogosławił. Jeśli się wypowiada, kochani, tego rodzaju, powiedziałbym, manifest, to oznacza, że papieżowi to bardzo leżało na sercu. To wypowiedział z głębi serca i powiedziałbym z największą potrzebą serca, bo widział, że na świecie Jest prawdziwy brak zrozumienia dla stworzenia przestrzeni w naszym życiu dla Pana Jezusa, dla naszego Zbawiciela. Dlatego ta zachęta do tego, aby Jezus był w naszej codzienności na pierwszym miejscu, to był taki sygnał, patrzcie, temu papieżowi w czasie całego pontyfikatu będzie szczególnie o to chodziło, aby Zbawiciel był pośród nas. Żebyśmy budowali życie nie z własnego pomyślunku, nie własnymi siłami, bo to prędzej czy później będzie prowadzić ku deprawacji, nawet ku zagładzie. Bóg jest gwarantem naszego sukcesu. To jedno. Potem, jak mogliśmy się zorientować, Ojciec Święty pewne doświadczenia duszpasterskie, przenosząc z ojczystego swego kraju, ze swojej diecezji, pokazał jakby całemu światu, a wśród nich na pierwszym miejscu pokazał, jak bardzo mu zależy na pokazaniu wartości człowieka jako dziecka Bożego. Człowiek jest kimś i nauczał, że powinniśmy dbać o swoją godność, bo jeśli sam Bóg w czasie stworzenia mówi: Ty jesteś moim dzieckiem, ja w Tobie odwzorowuję swój obraz, jakby swoje oblicze, to możemy powiedzieć sami do siebie: dbajmy o ten wizerunek, skoro tak wysoko przez Boga jesteśmy ocenieni. A co się z tym wiąże? Zwrócił uwagę, bardzo się mocno zaangażował w to, aby bronić poczęte życie. To była jedna z takich, powiedziałbym, myśli przewodnich jego pontyfikatu i pragnienie, żeby dokonać jakiegoś zdecydowanego przeobrażenia w myśleniach i działaniach ludzkich, aby życie stało się wartością nietykalną, ze względu na to, że jesteśmy obrazem Boga, który jest pełnią miłości i miłosierdzia. Co za tym idzie?
Życie ma swoje korzenie w konkretnej wspólnocie. Dlatego nie dziwmy się, że tak bardzo wiele poświęcał czasu w nauczaniu i, i w, w organizowaniu przeróżnych inicjatyw, żeby wzmocnić dwie podstawowe wspólnoty. Wspólnotę małżeńską i wspólnotę rodzinną. To właśnie za jego czasu te kongresy międzynarodowe małżeństw i rodzin, coraz to w innej części świata, żeby można było te idee po całym świecie głosić, ale także, żeby wszystkie nacje mogły się zaangażować właśnie w to dzieło obrony świętości małżeństwa i świętości rodziny. Myślę, że każdy z nas, ludzi wierzących i pewnie nie tylko, zdaje sobie sprawę z tego, że kiedy nam przychodzi pragnąć, jak, w jakiś sposób walczyć o, o piękno życia narodu i o rozwój społeczeństwa, no to sięgamy do tych fundamentów, a tym fundamentem jest niewątpliwie świętość małżeństwa i rodziny. To jest taki podstawowy gwarant wielkości i prężności danej wspólnoty narodowej. To już starożytni, odkąd tylko można by historię liczyć, wiedzieli. Cywilizacje będą się rozwijać, umacniać, owocować, kiedy będzie piękna forma czy piękny obraz życia rodzin, małżeństw. Ale kiedy tutaj będzie dochodziło do erozji, degradacji, upadku tych wspólnot, załamie się i cywilizacja. I mamy tego dowody. To nie trzeba sięgać tysiące lat, czy aż jeszcze dalej, czy nieco bliżej. My na, jakby na naszych, w naszych czasach, jakby na naszych oczach widzimy, jak, jak bardzo szybko dochodzi do degradacji społeczeństwa, kiedy właśnie nie dochowuje się wierności małżeńskiej, kiedy w rodzinach następuje zapomnienie o Panu Bogu. To nie trzeba dziesiątków czy setek lat, to jest jakby tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu widać, jak następuje dekadencja.
Kolejna sprawa, za którą dziękujemy Janowi Pawłowi, to takie piękne podniesienie młodzieży. Ile on dobrego zrobił, żeby zauważyć młodzież i pokazać, jak są ważni. Bo młodzi ludzie tego pragną, żeby byli zauważeni i docenieni, a przez to to daje im jakiś niezwykły impuls do tego, żeby właściwie zrozumieli swoje powołanie i to powołanie potem pięknie rozwijali. Te spotkania międzynarodowe, które mają już przepiękną historię, ile one dobrego wnoszą, a to potem rozkłada się na te spotkania w danych wspólnotach narodowych, w kościołach lokalnych. To także, nie ukrywam, było impulsem do tego, żebyśmy rozpoczęli pracę Synodu Młodych w naszej diecezji. Co prawda trochę pandemia nam to utrudnia, przesuwamy jeszcze czas trwania o cały rok, ale widzimy, ilu szlachetnych ludzi, że tak powiem, pokazało się na horyzoncie wspólnoty Kościoła naszej diecezji. Tylko dla tych ludzi warto było ten trud podjąć. Ojciec Święty wiele także czynił w tej materii zbliżania z innymi wspólnotami religijnymi, z innymi kościołami. Tak sobie myślę, bardzo się chyba przejął osobą świętego Franciszka, który w tej materii miał takie niezwykłe osiągnięcia, kiedy poprzez swoją świętość, bo to było tym, tą kartą przetargową, umiał rozmawiać ze wszystkimi, który, którzy, prawda, z, jakby z natury rzeczy byli jemu przeciwni, a potem stawali się jego przyjaciółmi. Ojciec Święty dał nam taki niezwykły przykład i zachętę do tego, żebyśmy sami, stając się lepszymi świętymi, również przekraczali te pewne granice niemożliwości dialogu i spotykali się z braćmi, rozumiejąc, że przecież jesteśmy wszyscy dziećmi jednego Boga. I nie ma takich granic, których by się nie dało przekroczyć i spotkać się.
Chciałbym jeszcze wspomnieć, że dzięki zapobiegliwości papieża Jana Pawła drugiego została ogarnięta i cała sprawa objawień siostry Faustyny, a więc cała ta niemała sprawa teologii miłosierdzia. Miał, zdawał doskonale sprawę z tego, że jeśli nie on, to kto? Zważywszy na to, że tych, których wybrał Pan Jezus do, do głoszenia miłosierdzia Bożego, to byli przedstawiciele naszego narodu, no, siostra Faustyna, której przekazał treść. Nad tym wszystkim czuwał błogosławiony Michał Sopoćko. No i wreszcie Janowi Pawłowi drugiemu zostało jakby przekazane zadanie głoszenia tego orędzia na cały świat, choćby poprzez kanonizację siostry czy beatyfikację księdza Michała. To się dzisiaj nam wydaje, że to jest wszystko takie proste, oczywiste. Ale to jest wszystko jakoś tak ułożone, że ma swój czas i odpowiednie osoby musiały się znaleźć na tej drodze. No i właśnie, na tej drodze znalazł się Jan Paweł drugi. A jeśli chodzi o naszą ojczyznę, przecież do każdej pielgrzymki Ojciec Święty się przygotowywał tak bardzo pilnie, żeby przyjeżdżając tutaj tak pokierować każdym spotkaniem, aby nas podnosić i utwierdzać w wierze. Nie da się tutaj w tych kilkunastu minutach opowiedzieć wszystkich tych dokonań, tych wszystkich głoszonych katechez, proponowanych czy podejmowanych zadań. Ale przecież my to czujemy. Może na jakiś moment zapominamy, ale przecież potem to odżywa. Jeśli dzisiaj mówimy, że jako naród trwamy przy Jezusie Chrystusie, że możemy powiedzieć, że wiele rzeczy nam się udało, że jesteśmy świadkami, że ten naród reprezentuje bardzo wielu ludzi o pięknej o pięknym obliczu duchowym. To to jest w jakiejś mierze również ten skuteczny zasiew tych katechez i ewangelizowania dokonanego przez Jana Pawła drugiego. No i nie możemy pozostać jakby bez choćby krótkiej refleksji. On był również na naszej ziemi, diecezji warszawsko-praskiej. To nie tylko Radzymin i katedra, bo zanim powstała diecezja, to on był tutaj, na tej ziemi. Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci. Ojciec Święty był na stadionie, wtedy na stadionie Dziesięciolecia. A potem w kilka lat później, kiedy trwał synod ogólnopolski, to był w Bazylice Serca Jezusowego na Kawęczyńskiej. To dzisiaj jest cząstka naszej diecezji, ale tam przemierzał, tam się modlił. No i rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty, trzynastego czerwca, najpierw tutaj w Radzyminie. Może by i kiedyś wcześniej zawitał tutaj, bo jak czuliśmy, kiedy wypowiadał te słowa wdzięczności za to, że mógł tutaj być, to widać, że to w nim było od dawien dawna, ponieważ był równolatkiem tych wydarzeń. Wtedy się narodził, ale to jeszcze mało. Jego ojciec, który był uczestnikiem kampanii roku tysiąc dziewięćset dwudziestego, najpierw dziecku, a potem dorosłemu synowi mówił, jakie to miało znaczenie. I kiedy Ojciec Święty ustanawiał diecezję w dziewięćdziesiątym drugim roku, a potem w dziewięćdziesiątym dziewiątym, kiedy był tutaj osobiście, to nie mieliśmy złudzenia, bo to nie tylko w odczuciu, ale i w wypowiedzianym słowie powiedziane było, oto to wydarzenie, ta, ta wielka cząstka historii, ja zostawiam jakby pod waszą opieką. To jest wasze dziedzictwo. Macie się o to zatroszczyć. Drodzy moi, to powiedziałbym Na wskroś radosny obowiązek troszczyć się i czuwać nad wydarzeniami, które zapisały się złotymi zgłoskami, chociaż z jednej strony były bardzo krwawe, pochłonęły wiele istnień ludzkich, młodych ludzi szczególnie, ale przecież obroniły rzeczywistość, o którą ciągle w historii, że tak powiem, zabiegają pokolenia. I za to, za to, że nam, że tak powiem, pokazał ważność tego roku tysiąc dziewięćset dwudziestego i jakie są skutki tego wydarzenia i jak ważna jest pamięć o tym. My dzisiaj za to dziękujemy. Dzisiaj patrzymy i na świątynię, i, i na to, co nas czeka za, za kilka miesięcy. To jesteśmy bardzo wdzięczni, że to na naszych oczach może się realizować i da Bóg, ja głęboko w to wierzę i mam jakiś, jakiś wewnętrzny, ogromny pokój, że to wyda dobre owoce. Bo to, co jedni nazywają Bitwą Warszawską, my nazywamy cudem nad Wisłą. To rozumiemy przez to, że opatrzność Boża czuwała, czuwa i czuwać będzie nad nami. Ale, ale trzeba być wdzięcznym za to. I my chcemy mieć serca wdzięczne. Dlatego da Bóg, że na szesnastego sierpnia zdążymy ze wszystkim, co będzie darem naszych serc. Tak to chcę widzieć i o tym jakby komunikuję. Serc pokornych i wdowiego grosza. Nie z jakiejś fundacji wielkich, możnych, ale musimy jakby popatrzeć na to, co pamiętacie, co opisuje Ewangelia, co dokonało się w świątyni jerozolimskiej, kiedy Pan Jezus, będąc na modlitwie, widział taką scenę. Oto do skarbony świątynnej podeszła bardzo uboga niewiasta i z potrzeby serca na dobre cele wrzuciła maleńką monetę, a Pan Jezus zwrócił uwagę apostołom. I to zostało na wieki wieków upamiętnione i ten wdowi grosz jako wyraz szlachetności Serc tam został wyniesiony na piedestał. Drodzy moi, my tutaj w Radzyminie chcemy podobnie postąpić, żebyśmy mieli taką wewnętrzną radość, że i świadomość, że naprawdę z głębi naszych chce, serc chcemy Bogu przez uhonorowanie naszej Matki z serca podziękować. Wierzymy, że Jan Paweł drugi będzie takim stróżem całości sprawy i będzie wypraszał nam błogosławieństwo, a to wszystko ma prowadzić, żeby zamknąć już dzisiaj to nasze, yy, tę naszą katechezę jubileuszową i to dzielenie się słowem, żeby w naszym pokoleniu i nie tylko ciągle wzrastała chwała Boża i żebyśmy jeden na drodze drugiego przyczyniali się wzajemnie do świętości naszego życia. Niech się to stanie. Amen.